No, witamy wszystkich uczestników lotu finałowego Gołębnik Giewont. Znajdujemy się w miejscowości Świebodzin. Pogoda, jak widać, piękna, słoneczna, bezchmurnie, bez wiatru. Będziemy puszczać za parę minut. Jest tu z nami przedstawiciel pan. Jakby się pan...
Koła Eugeniusz.
No, dziękujemy. Sprawdzimy, Staszek, blomby.
No, co, odrywamy?
No, poczekaj, przeczytamy je.
S zero zero siedemset jeden.
S trzynaście. Ten zrywaj.
Dobra, zerwana.
I druga.
S trzynaście zero zero siedemset dwa.
Dwa. No może zejść jeszcze na dół.
No jeszcze poczekamy na to.
Odczekamy te dwie minutki. Myślę, że będzie dobrze, bo całą drogę, całą drogę ładnie pogoda była, nie?
No, to pójdą tam trochę. No. A u was całe, no, cała, całe, cała, cała Polska dzisiaj ładna jest. Ja widziałem tę mapę, włączyłem akurat.
No.
To wszystko elegancko, pogoda bardzo ładna.
No miał być w niedzielę, no ale my cofli, no bo nie pod, byli, bo ta pogoda była.
Bo w niedzielę miały w dzióbek trochę, trochę boczny wiatr inny.
No.
Ale u nas tam popuszczali, to...
No wiem, tydzień temu. Aha, w, w zeszłą niedzielę.
No, no ale popuszczali oddziały, to nieciekawie było. Dobra, Staszku, przesuń się pani, startujemy te gołąbki.
Ja wiem, wiem.
No, to tam już.
No.
Startuj. Poburz po kabinie, postukaj pięścią. Wystartowały.
Tam jeszcze chyba za trzy. Czekają. Cztery, pięć, trzy. Z tej strony.
A ładnie koło pomnika. A, obierają kierunek.
No cóż, gołąbki krążą. Pomału obierają kierunek. Dobrego lotu wszystkim. Wygranych.